Cześć, jestem Kuba, mam 25 lat. Jestem na ostatnim roku studiów magisterskich, kończę moją magisterkę. Lubię się uczyć języków. Mówię płynnie po francusku, rosyjsku i angielsku. I dzisiaj chcę się podzielić z Tobą moją relacją, dołożyć moją cegiełkę do tego projektu. Więc wszystko zaczęło się circa w okresie, kiedy miałem bierzmowanie. Już nawet nie pamiętam, ile ma się lat wtedy, ale wtedy poznałem księdza, który jest moim dobrym przyjacielem do dnia dzisiejszego. I cała sytuacja potoczyła się w ten sposób, że potrzebna była jakaś tam jedna osoba, żeby jakąś jedną figurkę przynieść podczas mszy przygotowawczych. Zgłosiłem się i potem nastąpiła taka zmiana dyskursu z osoby, która uczestniczy w mszy, która siedzi w ławce, jako osoba, która faktycznie coś robi w tej mszy tak bardziej aktywnie. I wtedy też spytałem się, czy tam mogę spróbować służyć podczas mszy. No i koniec końców tak to się wszystko potoczyło, że ten ksiądz powiedział, że spoko, nie ma problemu. Zacząłem służyć i służyłem tak około 3 lata. <laughs> Trochę tam zostałem. I przez ten czas bardzo mocno zacząłem się interesować liturgią, obrządkiem. Nie zawsze mi to wychodziło, jakieś fakapy były po drodze, to oczywiste. Co nie zmienia faktu, że to był taki bodziec, przez który zacząłem się bardziej interesować religią w ogóle, chrześcijańską. Potoczyło się to tak, że zostałem wysłany na obóz przygotowawczy dla ceremoniarzy. Pojechałem na ten obóz i podczas tego obozu uczyliśmy się wielu rzeczy, między innymi o elementach mszy, o rytach, o modlitwach i o wszystkim, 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 co jest od takiej strony technicznej podczas mszy. Ale podczas tego obozu było takie pierwsze jakieś zetknięcie bardziej sakralne z tym wszystkim, że to już nie było coś takiego, że przychodzi się na mszę, ponieważ rodzice każą, tylko właśnie przez to, że poznaje się od strony takiej technicznej i co też ważne, historycznej, bo mieliśmy dużo historii tam, części mszy, to poczułem tą sakrę, tak to bym nazwał. No i co? Obóz się skończył. I od momentu, jak się skończyło, to mi się wydaje, przez około 1,5 roku, przez 2 lata jeszcze aktywnie służyłem.
I co? Od tego czasu minęły 2 lata, już niestety nie jestem aktywnym ministrantem. I wydaje mi się, że moja relacja do ciebie będzie taka bardziej słodko-gorzka z racji tego, że właśnie w tym okresie, kiedy zacząłem się bardziej interesować mszą, jak to wygląda w kościele, uczęszczałem na lekcje filozofii w szkole, gdzie poznawaliśmy wszystkich wielkich myślicieli, których lwia część też była katolicka. Tam się pojawia m.in. święty Tomasz z Akwinu, święty Augustyn. I do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że jednym z pierwszych zetknięć nauki kontra religia w kontekście religii było to, jak usłyszałem o tym, jak święty Tomasz z Akwinu porównywał cały ten ruch, wszystko to, co nas otacza dookoła, właśnie do ruchu. I jeden z dowodów, który on wytaczał na istnienie Boga, było to, że musi być tak zwany pierwszy nieruchomy poruszyciel, który wszystko to wprowadził w ruch. I to mi tak faktycznie wtedy dało do myślenia, że już nie żyłem tak z dnia na dzień, tak nie zastanawiając się, nie wchodząc w jakieś głębsze refleksje, tylko faktycznie był to taki impuls. No i od tego czasu, nie dość, że bardzo mocno zacząłem się interesować religią, religiami oraz również nauką. I co ja bym chciał przez to powiedzieć? Dużo osób mówi, że istnienie nauki i religii nie wyklucza się, że może to iść w parze. I to jest, wydaje mi się, dobre odzwierciedlenie mojego podejścia i, że tak powiem, mojego światopoglądu, że są momenty, kiedy czytam na przykład o jakichś objawieniach, czytam o jakichś cudach i to moje podejście raczej idzie w stronę sakralną. Ale są też takie momenty, kiedy na przykład ostatnio oglądałem na Netflixie bardzo fajny film o Stephenie Hawkingu i o tym, jak on badał czarne dziury. I tam uderzyło mnie to trochę bardzo pozytywnie, że być może to wszystko, co nas otacza, miało początek i jest możliwe to, żeby nauka określiła, w którym momencie to wszystko się zaczęło. To na przykład przypomniało mi o tym, że religia i nauka mogą faktycznie iść w parze. Wtedy sobie pomyślałem, że my ludzie coraz więcej dowiadujemy się o tym świecie, który nas otacza. Coraz bardziej go zgłębiamy, poznajemy.
Chciałbym z znacznie większą łatwością manewrować pomiędzy tą sferą naukową, a pomiędzy tą sferą sakralną, ale praktycznie za każdym razem, kiedy albo spotykam się z moim przyjacielem, który jest księdzem, albo za każdym razem, kiedy pojawiają się jakieś, nie wiem, historyczne nowe odkrycia naukowe, jest to poddawane pod bardzo solidną wątpliwość i mam wrażenie, że moje zdolności poznawcze za każdym krokiem ewoluują, zmieniają się i są swego rodzaju jak to konfucjańskie yin i yang, że to są jakieś takie dwie siły, które w środku oddziałują na siebie nawzajem. Tak, to bym chciał powiedzieć, że moje stanowisko, że moje odczucia, że moje świadectwo to jest taka walka dwóch sił, z której czasami jedna wygrywa, czasami druga wygrywa, ale to, co jest pewne, to to, że się nawzajem uzupełniają, fluktuują, krążą, zmieniają się, są bardzo dynamiczne i czasami po prostu ciężko za tym wszystkim nadążyć i ciężko jest zająć takie jedno stanowisko, co jest na pewno, a co nie jest na pewno. Jest wiele świętych ksiąg, które istnieją w religiach. Tora, Koran, Ewangelia. To, co chciałbym powiedzieć, to to, że jednym z argumentów, które głównie do mnie trafiają za tym, że jest faktycznie jakaś siła ponad tym wszystkim, jest taka, że po pierwsze mądrości i to przesłanie, które jest w Ewangelii, oczywiście nie interpretowane literalnie, ponieważ nie będę sprzedawał swojej córki, <laughs> wiadomo o co chodzi, interpretowane na czasy obecne mają w sobie bardzo dużo mądrości. I widziałem też takie fajne opracowanie. Była osoba, która na osi wypisała wszystkie wątki, które były wymieniane właśnie w Ewangelii. I biorąc pod uwagę to, że ona była pisana na przestrzeni setek lat, chyba stu coś tam lat, i te wszystkie cross-referencje, te cross-nawiązania, które są ukazane, wydaje mi się, że jest to literalnie jakby niemożliwe, żeby to wszystko było zmyślone, żeby przez to, że to jest tak logiczne i tak spójne, to jest na przykład argument, który bardzo mocno za mną przemawia. Na chwilę obecną, mimo tego, że nauka wyjaśnia coraz więcej, to moim takim świadectwem, które bym dał w ostatnim zdaniu, i to jest taka moja nadzieja, którą bym chciał wyrazić, to to, że nauka będzie w stanie ostatecznie, ultimatywnie, finalnie wyjaśnić, jak to wszystko powstało I żeby to wszystko, co nas otacza, co jest tak, tak wielką niewiadomą dla nas wszystkich, żeby mimo wszystko nie eliminowała wątku siły nadprzyrodzonej, ponieważ wtedy moje umiejętności poznawcze totalnie się poddadzą i powiem, że totalnie już tego wszystkiego nie rozumiem, bo biorąc pod uwagę to, gdzie żyjemy, na jakiej planecie żyjemy, biorąc pod uwagę złożoność naszej siatkówki naszego oka na przykład, która pod kątem ewolucyjnym jest dla mnie do tej pory niewyobrażalną rzeczą, ciężko jest mi uwierzyć, że to wszystko powstało drogą przypadku. Jest oczywiście u mnie gdzieś z tyłu głowy miejsce, które zezwala na takie zrządzenie losu, na taki rachunek probabilistyczny, ale chciałbym po prostu, taka moja utopijna wersja świata byłaby taka, że i jedna siła, którą w moim rozumieniu jest nauka, i druga siła, którą w moim rozumieniu jest religia, czyli to wszystko, co nie jest naukowe, jeszcze powiedzmy, że po prostu ultimatywnie to się wszystko jakby spina w jedną całość. To jest takie przesłanie, które bym chciał powiedzieć, oraz to, że tak na co dzień staram się. Staram się jak mogę, raz lepiej, raz gorzej, ale się staram.